Dzień dobry Państwu. Witam Państwa w ten listopadowy poranek w Warszawie. Nazywam się Karol Samsel. Jestem pracownikiem Zakładu Literatury Romantyzmu Wydziału Polonistyki UW. Jestem poetą. Ostatnie lata swojej pracy artystycznej poświęciłem pisaniu poematu, pięcioczęściowego poematu Autodafe, który został wydany nakładem szczecińskiego wydawnictwa Forma. Mam zaszczyt zaprosić Państwa gorąco na cykl spotkań online, rozmów na temat idei twórczości, sensu pisania, pisarstwa, uprawiania sztuki, filozofii literatury, koncepcji artyzmu. Spotkania zatytułowaliśmy Rytmy życia twórczego. Będziemy Państwa zapraszać na kolejne odcinki tej serii w serwisie YouTube. W rytmach życia twórczego wysłuchają Państwo moich rozważań na temat sensu twórczości, idei twórczości, ale także wątpliwości i zmagań z tym, co można nazwać paradoksem życia twórczego, żywą sprzecznością tworzenia. Mam nadzieję, że odnajdę Państwa zrozumienie w swoich rozmaitych poszukiwaniach, gdyż ta rozmowa będzie poszukiwaniem, też poszukiwaniem samego siebie. Mam nadzieję, że tego rodzaju poszukiwanie okaże się dla Państwa inspirujące, niepokojące i uspokajające naraz, bo wierzę, że tylko te rzeczy, które są w stanie dostarczyć podobnych doświadczeń naraz, że tylko te rzeczy są godne naszej uwagi. Karol Samsel, Rytmy życia twórczego. Zapraszam Państwa serdecznie. Spotkajmy się w serwisie YouTube.